23 listopada i czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Niedziela, bo zapomniałam. I autorem tej talii jest Konrad Hojan. A co dzisiaj przeczytamy? Zwycięstwo. Słuchajcie, spirala, spirala, widzicie tą spiralę, czujecie ją? Ony szarlatan z wczoraj i dzisiaj zwycięstwo. O czym to mówi? O czym to mówi do ciebie? Ano, mówi o tym, że zwyciężysz tego gościa, który wczoraj cię mamił i wabił na pokuszenie. Masz moc w sobie tak wielką, że zwyczajnie zwyciężysz, bo możesz. Zwrócę Ci też uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Czasami mamy przeświadczenie, że zwycięstwo wygląda jakoś, że ono musi być na szczycie. Czasami zwycięstwo to jest siła, własna siła, żeby podnieść się z kolan. To też bywa już zwycięstwem. Pamiętaj, że nie każdy czyn w Twoim życiu będzie oklaskiwany przez gawieć, bo wówczas zaczyna się znowuż pojawiać ten szarlatan, który będzie oczekiwał, że będziesz dmuchała swoje ego, ego z piątku. Dbaj o balans, bo balans też może być zwycięstwem. Dla tych, które pracują z moimi narzędziami, bardzo mocno poczułam, że medytacja kobiecości w dzisiejszych czasach, tu i teraz, będzie tym, co może się okazać Twoim zwycięstwem. Dlaczego? Prawdopodobnie w świecie, który bardzo mocno chce walki, Twoja delikatna, subtelna i wypełniona miłością kobiecość będzie tym balansem, harmonią i da zwycięstwo Twojemu światu ponad tym, co jest wokół Ciebie. I tego Ci życzę. Z miłością ogromną, Katarzyna Hojan.